Walki w R P G są zbyt długie, nudne i wybijają cię z wczucia się w postać. Jeżeli, tak jak ja, kiedykolwiek naszła cię tego typu myśl, to prawdopodobnie jesteś również osobą, która odbiła się od mainstreamowych gier takich jak D and D, Warhammer czy większość innych pozycji dostępnych na, na rynku, których walka po prostu nużyła i w momencie, kiedy się rozpoczynała, kiedy rzucaliśmy na inicjatywę, rozkładaliśmy planszówkę, czy to na stole, czy w wyobraźni i wybijaliśmy się na chwilę z R P G, żeby zagrać w zupełnie inną grę. Cześć wszystkim, tutaj Mateusz, gościnnie na Luźnych Wrzutach. Nagrywam dziś swojego małego hot take'a na temat walki, a konkretnie na temat tego, co ciekawego z walką zrobiła gra Starforged, czy też Ironsworn Starforged autorstwa Seana Tonkina, najnowszy jego tytuł ze stajni P B T A, który wprowadza mały, acz ciekawy krok, innowację można by powiedzieć, która nieco zmieniła walkę na jeszcze lepsze. Okej, no więc o co chodzi? Część z Was pewnie kojarzy gry ze stajni Powered by the Apocalypse, rozpoczęte przez Świat Apokalipsy, Apocalypse World, autorstwa Vincenta i Meguey Bakerów, który zmienił mocno podejście do walki, to znaczy zupełnie wywrócił ją do góry nogami. Jeżeli ktoś z Was nie grał w gry P B T A, krótko streszczę, w tych grach w większości nie ma osobnego subsystemu walki. One, walki odbywają się zazwyczaj na podobnych zasadach co reszta gry. I jednostką mechaniki, która steruje tą grą, są ruchy, czyli takie fragmenty zasad, które mówią, jeśli w fikcji albo w grze wydarzy się coś, to uruchamiasz taką i taką mechanikę. I zazwyczaj ta walka jest oddana jakimiś ruchami. Czasami nawet w niektórych P B T A nie ma w ogóle żadnego ruchu, jeżeli w danej grze walka nie jest istotna, nie ma żadnego ruchu dotyczącego, dotyczącego walki, zadawania obrażeń, ale w wielu, wielu klasycznie grach jakaś walka się pojawia i jakaś mechanika do tego jest stworzona, często zawarta w jednym, dwóch, trzech ruchach. Czasem, jeżeli gra tej walce poświęca nieco więcej uwagi, tych ruchów bywa kilka, maksymalnie do chyba kilkunastu, raczej nie spotkałem się z większą ilością. Natomiast ruchy te pozwalają na uwzględnienie w walce szerszego zakresu rzeczy, które można w niej robić. Jest taki słynny artykuł szesnasto-H P-kowy Smok, który jest już chyba dość znany. Jeżeli nie, to polecam wyszukać sobie sixty Hit Point Dragon, który jest podobno zapisem z sesji w Dungeon World, jedną z starszych gier P B T A, która miała pokazać, że walka może być ciekawsza, bardziej angażująca, bez całej tej <clears throat> siatkotaktycznej otoczki, bez podziału na rundy, bez inicjatywy, bez wielu tych elementów, które po prostu zajmują czas w walce i przy okazji nadają jej trochę abstrakcyjnego wydźwięku. I o tym też kiedyś mówił Mateusz Tondera w Luźnych Wrzutach, że te walki, używając tych mainstreamowych mechanik, bardzo mocno odbiegają od próby zasymulowania rzeczywistego świata. One próbują być ciekawą mechaniką grową, one mogą się podobać pod kątem taktycznym, natomiast gry P B T A poszły w kierunku zrobienia walk bardziej filmowych, narracyjnych, pokazania różnych widowiskowych akcji i po to tych ruchów jest tak mało, żeby wiele różnych ciekawych akcji móc zawrzeć w ramach tych samych ruchów i nie musieć przykładowo rozkminiać zasad chwytania przeciwnika, tak jak w D and D, które są odrębne od normalnych zasad walki i w wielu edycjach D and D były przy okazji też nieopłacalne, bo po co było łapać i bawić się skomplikowaną mechaniką, skoro można było po prostu zadać obrażenia w H P. Więc P B T A odrzuciło inicjatywy, rundy, tury. Inicjatywa, jeżeli jest, jest realizowana często inaczej. Ona opiera się na spotlighcie, na tym, żeby przeskakiwać między postaciami niczym kamera filmowa i opisywać to, co ciekawego dzieje się teraz w walce. I ruchy <clears throat> pozwalają ująć bardzo dużo różnych działań gracza, który może kreatywnie wymyślać, co chciałby zrobić w walce, w dość niewielką liczbę mechanicznych rozwiązań. Przykładowo, jeżeli walczymy ze smokiem w grze P B T A, to możliwe, że najpierw trzeba będzie na przykład dotrzeć na jakieś podwyższenie albo wspiąć się na niego, żeby móc w ogóle dziabnąć go w jakąkolwiek część, która go zaboli. Być może musielibyśmy wykonać ruch, który w wielu grach nazywa się na przykład Defy Danger albo Face Danger, który mówi o tym, że musimy uniknąć niebezpieczeństwa, a potem musimy dotrzeć do jego słabego punktu, zrobić mu coś i zadać obrażenia, na przykład wbijając mu miecz w oko. Filmowa scena, którą nie jeden z nas chciałby zobaczyć w walce, natomiast mało możliwa w grach takich jak D and D, gdzie stoisz pod nogami smoka i bijesz go w stopy, a jeżeli chciałoby się zrobić taką widowiskową scenę, trzeba by było albo zignorować mechanikę, albo używać niektórych dość skomplikowanych zasad, które po prostu komplikują ją, spowalniają, zamiast oddać tą filmowość w prosty sposób. Natomiast do gier P B T A pojawia się pewien zarzut, czy on jest słuszny, czy nie, nie będę teraz polemizował, natomiast pojawia się on następująco.
Co z tego, że mogę w walce na P B T A zrobić co chcę, wspiąć się na wieżę, odpalić smoka z balisty, wspiąć się mu po nodze, dziabnąć go w oko, skoro i tak ostatecznie chodzi o to, żeby odpalić ruch, który zada mu obrażenia. Na przykład w Dungeon Worldzie jest to ruch to ja go tnę, czyli hack and slash. No i co z tego, że mogę robić fajne rzeczy, skoro i tak ostatecznie sprowadzi się to do tego samego, co rzut na atak w D and D. I przecież nic się nie zmieniło. Gramy dalej w tą samą grę, w której jest zdejmowaniem H P-ków z przeciwnika. Oczywiście pomijając temat tego, że w niektórych grach P B T A nie ma punktów życia, ale w uproszczeniu chodzi o to, żeby zadać obrażenia i tak muszę, muszę, muszę dążyć do ruchu, który zada te obrażenia. Oczywiście wielu zapalonych graczy P B T A stwierdziłoby, to nieprawda, możesz przecież zrobić krzywdę temu stworzeniu w inny sposób, być może nie odpalając żadnego ruchu. Może ustawisz sobie pozycję fikcji taką, że ruch będzie zbędny. Albo może zrobisz coś, co odpali ruch, ale nie w taki sposób, jak ci się mogło wydawać na początku. Nie musisz po prostu podbiegać do smoka i nawalać go po pazurach mieczem. <clears throat> Ale jak już gramy w grę P B T A, to prawdopodobnie chcielibyśmy, żeby ona spełniała założenie, które Cupial określa jako zamknięty design. To znaczy wiele gier P B T A raczej stara się mieć zamknięty design, mówiąc, no ta gra jest tak zaprojektowana, jak być powinno, graj w nią zgodnie z zasadami. Oczywiście są od tego wyjątki, takie tytuły jak Hearts of Wulin, które mówią, dobra, jak będzie trzeba, to na kolanie naklepiesz sobie szybko nowy ruch, ale wiele gier P B T A jest designem, który mówi, w naszej konwencji robi się takie rzeczy. Mamy do tego ruchy, rób te ruchy, wszystko będzie ok, tam gdzie nie ma ruchów, mistrz ceremonii będzie decydował i gra powinna się potoczyć tak, jak chcesz. No i co w tym momencie z tymi um, uwagami, że można inaczej pokonać smoka, te uwagi trochę mogą się wymykać poza ten design. To znaczy nie zawsze podręcznik do takiego P B T A mówi dokładnie o tym, jak jeszcze można tego smoka pokonać, chociaż gracze P B T A wymyślają te sposoby, ale chcemy teraz porozmawiać o grze, która podeszła do tego problemu świadomie i powiedziała wprost, co robić w sytuacjach, kiedy zadanie obrażeń poprzez ruch, który zadaje obrażenia, nie jest najlepszym rozwiązaniem. Jeżeli kojarzycie Ironsworn, pierwszy tytuł Seana Tonkina, bardzo znany, bo darmowy i znany również z tego, że em, pozwalał na granie solo i to w bardzo sensowny sposób, inny niż gry paragrafowe, taki sposób, który faktycznie symuluje grę R P G przy stole z znajomymi.
Gra swoją drogą bardzo dobra, którą bardzo polecam, wprowadził w walce konflikty, który mierzy się nie liczbą H P-ków przeciwnika, tylko pewnym paskiem postępu. To rozwiązanie jest, jest też kontrowersyjne, nie wszyscy je lubią, ale na razie pominę ten wątek. Generalnie walka kończy się, kiedy gracz uznaje, że zapełnił w wystarczającym stopniu, bądź zapełniła w wystarczającym stopniu ten pasek i próbuje wykonać ruch postępu, progress move, który walkę kończy, podejmując pewne ryzyko, szacując, czy już dostatecznie dużo tego paska zapełnił, czy nie, bo oczywiście im więcej paska zapełni, tym większa szansa, że zakończy walkę z sukcesem. I czym to się różni od H P-ków? Otóż <clears throat> kiedy walczymy z jednym przeciwnikiem, to wygląda dość podobnie, bo on ma po prostu taki pasek postępu, który zdejmujemy, czy też zapełniamy i to może wyglądać jak zdejmowanie punktów życia. Natomiast kiedy przeciwników robi się więcej, oni zaczynają być grupowani. I kiedy są grupowani, to te paski są zapełniane grupowo dla większego grona przeciwników. I przykładowo zrobienie postępu na tym pasku nie musi oznaczać konkretnie proporcjonalnie wyeliminowania tylu przeciwników, ilu procentowo ten pasek reprezentuje. Może się okazać, że walczymy z pięcioma gośćmi, wyeliminujemy trzech, zapełniamy większość paska, pozostali dwaj, na przykład jeżeli wykonamy progress move i zakończymy walkę z sukcesem, poddają się, uciekają, robią jakieś inne rzeczy, które walkę kończą. No i to rozwiązanie już było ciekawe, bo próbowało odejść od problemu punktów życia <clears throat> i tego, że ruch musi zadać obrażenia, natomiast jednocześnie Ironsworn miał dwa ruchy, Clash i Strike, które służyły do zadawania obrażeń, czy też budowania postępów na tym pasku walki. I wielu antyfanów P B T A mogłoby słusznie zauważyć, no okej, no to i tak chodzi o to, że ostatecznie na koniec swojego działania muszę odpalić jeden z tych ruchów, żaden inny się nie opłaca, no bo żaden inny nie zapełnia tego paska, więc to i tak wygląda tak, że muszę zbić H P przeciwnika do zera. I teraz, okej, tak trochę mogło być, to znaczy jeżeli próbowało się grać w tę grę bez uwzględniania takiego mocnego pozycji fikcji, tego, że możesz pokonać przeciwnika na różne sposoby, próbując czytać dosłownie literę podręcznika, można było stwierdzić, ok, no to znaczy, że ja nie mogę nic zrobić przeciwnikowi, póki nie odpalę jednego z tych dwóch ruchów. I teraz dochodzimy do punktu zwrotnego, co zrobiło Starforged, czyli nowsza iteracja tejże gry na praktycznie tej samej mechanice, natomiast umieszczona w klimatach science fiction. Abstrahując od klimatu, settingu i tak dalej, ta gra usprawniła też wiele ruchów i zrobiła jedną rzecz w, dotyczącą walki w bardzo ciekawy sposób. A mianowicie powiedziała ona tak.
Walka jako konflikt ma swój cel i to jest explicite powiedziane w podręczniku i ten cel na początku walki musimy wybrać. To jest rzecz, której większość gier nie robi, a nawet te, które to robią, no rzadko spotykałem się z tym, żeby to było tak wprost powiedziane w podręczniku. Tutaj Combat Objective to jest początek rozdziału o walce i musimy wybrać cel, na przykład uciec hordzie piratów kosmicznych, załadować skradzione dane do terminala, odeprzeć najeźdźców, osłaniać ewakuację cywili lub zamknąć główny reaktor, zanim przeciwnik nas dopadnie. W tym czasie dzieją się filmowe rzeczy, dzieje się strzelanina, przybiegają szturmowcy, strzelają, strzelają do nas, a my robimy coś innego. My na przykład wgrywamy dane Gwiazdy Śmierci do terminala. I e, można by powiedzieć, ok, no dobra, no co to zmienia? Przecież to znaczy, że dalej e, mamy te paski, te same paski postępu walki i nieważne jaki jest cel, i tak musimy nawalać we wroga ruchem clash albo strike, e, który zadaje obrażenia. Otóż nie. Otóż w tej grze wprowadzono ciekawą rzecz, a mianowicie wprowadzono możliwość nabijania postępu innymi ruchami. Na przykład jest taki ruch, który nazywa się Gain Ground, czyli uzyskaj przewagę. Jak kojarzycie tą scenę z Gwiezdnych Wojen, I, am, I have the high ground, to jest dokładnie to. Przeczy, przeczytam może trigger tego ruchu. When you are in control and take action in a fight to reinforce your position or move toward an objective. Czyli generalnie próbujemy wzmocnić naszą pozycję, żeby zrealizować ten cel. Co to może być? Na przykład chowam się za osłoną na wysokiej wieży, żeby mieć lepszy ogląd na pole walki i strzelać do przeciwników. Albo przykładowo stawiam energetyczne tarcze, żeby osłonić się przed strzałami. Albo na przykład łapię zakładnika, żeby osłonić się nim. I tak dalej, i tak dalej. Tych rzeczy, które można w ramach tego ruchu zrobić, jest dużo, ponieważ ten ruch jest odpowiednikiem ruchu um, Gain Advantage, nie pamiętam dokładnie jego nazwy, który polegał na tym, że wszystkie rzeczy, które możemy zrobić w walce, które są naszym proaktywnym działaniem, żeby zdobyć przewagę, możemy zawrzeć w tym ruchu jednym rzutem, który odpowiada atrybutowi temu, który fikcyjnie ma sens. Załatwiamy całą tą scenę zdobycia przewagi w walce, na przykład rozstawienia jakiejś pułapki i tak dalej. I okazuje się, że w Starforged zmieniono pe- pewne rzeczy w tym ruchu, między innymi tak, że kiedy mamy trafienie w tym ruchu, możemy również zaznaczyć postęp w walce. I to zmienia wszystko. To znaczy w ogóle w walce możemy ani razu nie odpalić ruchów, które są tymi ruchami do bicia się. E, czyli tutaj będzie to, zdaje się, Clash i Strike, chyba się nazywają one tak samo jak w Ironsworn. E, I może się okazać, że jeżeli w walce chodzi o coś innego, na przykład o to, żeby uciec, o to, żeby osłaniać konwój, o to, żeby osłaniać hakera, który otwiera drzwi, My nie musimy pokonać naszych wrogów, co jest zgodne z tą intencją, co fajnie wywala do góry nogami ten obraz gier C R P G, gdzie po prostu wrogowie stają się wrogami, już znaczy to, że trzeba ich wszystkich pozabijać, bo oni ich nigdy nie poddadzą, nigdy nie uciekną. Walka się nie skończy. Możemy nabić postęp w walce również wyłącznie tym ruchem gain ground. A co to oznacza w praktyce? To znaczy, że nie tylko walka z przeciwnikiem nabija postęp. W szczególności jeżeli celem jest coś innego niż zabicie przeciwników, które to celem jest często dość nudnym i mało wnoszącym do walki, bo my tą walkę po coś rozpoczęliśmy. Jeżeli naszym ruchem, naszym celem jest na przykład to, żeby do, u, uciec statkiem z planety i gonią nas w tym momencie najemnicy, którzy do nas strzelają, naszym sukcesem będzie to, że ostatecznie odlecimy tym statkiem, więc nabity pasek oznacza, że bezpiecznie odlatujemy, nieważne ilu tych wrogów tam zostało. Jeżeli mamy ruch Gain Ground, który pozwala ująć bardzo wiele ciekawych akcji w fikcji, budowanie jakichś osłon, zamykanie drzwi za sobą, może to być <clears throat> ukrycie się, może to być koordynowanie planu, przestudiowanie sytuacji, może to być na przykład zyskanie dźwigni poprzez zastraszenie przeciwnika i tak dalej. Mnóstwo kreatywnych rzeczy, które gracze mogą zrobić na sesji. To wszystko umieszczone jest w tym ruchu. Rzucamy na atrybut, który odpowiada temu, co ten postać robiła w fikcji. I jeżeli się udaje, to możemy czasem zaznaczyć postęp w walce, chyba że zależy nam na czymś innym, bo inne korzyści z tego ruchu również można wybrać. To sprawia, że ten argument antyfanów P B T A, że i tak muszę nawalać tym ruchem, który zadaje obrażenia, staje się, no, wybija się go z ręki. Oczywiście można wtedy ekstrapolować ten argument ad absurdum, że okej, to znaczy, że są trzy ruchy, które muszę odpalić, a nie dwa, ale to już nie są ruchy, które polegają na krzywdzeniu, wbijaniu miecza w plecy i strzelaniu w przeciwnika. To oznacza, że faktycznie celem walki jest coś i możemy to na wiele sposobów osiągnąć i pozbywamy się już zupełnie tego balastu zbijania H P-ków przeciwnika do zera, szczególnie gdy są workami. Pozbywamy się balastu ograniczeń inicjatywy i tego, co ja naprawdę mogę zrobić w walce, do tego, co mi mechanika pozwala, bo gracz może zrobić właściwie wszystko i w ogóle może nie być zmuszony do tego, żeby i tak ostatecznie zadać ten ruch Clash or Strike, który zadaje faktycznie, no, polega na zadaniu krzywdy. Możemy w tej walce naprawdę działać bardzo szeroko i mam takie doświadczenie z pierwszej swojej sesji Starforged, gdzie naszym celem właśnie było to, żeby uciec z stacji kosmicznej na nasz statek, gdzie dopadli nas najemnicy, którzy mieli się nas pozbyć, a jednego z nas pochwycić, ponieważ na tej osobie zależało naszemu wrogowi. I cała walka polegała głównie na uciekaniu, na zamykaniu drzwi za sobą przed przeciwnikami. Była tam też wymiana ognia oczywiście, ale faktycznie nie byliśmy zmuszeni do tego, żeby stać i się strzelać. Mogliśmy po prostu działać zgodnie z tym, co miało filmowy sens w naszej opowieści.
Bardzo ciekawa rzecz, bardzo mały, drobny kroczek, mały tweak designowy, który zmienia bardzo dużo, także grając w tę grę zgodnie z zasadami R A W, czyli Rules as Written, możemy faktycznie pozwolić sobie na bardzo dużą swobodę i walki mogą oddać ten filmowy charakter bez zadawania żadnych obrażeń klasycznie rozumianych przeciwnikom. Bardzo polecam swoją drogą Starforged, nawet jeżeli nie lubicie science fiction, zasady tej gry naprawdę są ciekawe i warte poznania, szczególnie zobaczenie właśnie tej walki jako czegoś dość innego od tego, co możecie znać z mainstreamowych gier. Ja Wam dziękuję bardzo za uwagę. Na koniec klasycznie zachęcam do tego, żebyście klikali subskrypcję, również dzwonkiem, żeby obserwować nowe filmy na kanałach Spoko Rzuty, Dobre Rzuty, Dobre Rzuty Sesje. Jeżeli macie ochotę podyskutować, polemizować z tym filmem, zapraszam do komentowania lub zajrzenia na Discorda Dobrych Rzutów, a także jeżeli macie ochotę wspierać ten kanał, mieć więcej tego typu filmów, albo również wystąpić sami w przyszłości może na takim, takich luźnych wrzutach, to zapraszam też do patronowania kanałowi. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę i mam nadzieję do usłyszenia.